Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy latać po miastach, po end-city tam, jakby co tam nazywacie, po miastach Endu, czy jak tam to się nazywa. Dobra. Ops. I o! To co jest? Dobra. Co? Jest na Creative, bo... O nie! Nie siedzieliście, czemu ja nie mam żadnych itemów. Powiem. Bo spadłem pod świat. Nie wiem jakim cudem, ale jakimś. Dobra. Mam 2, 3, 4, 5, 5. Dobra, mam 7. 7 idealnie wystarczy. Dobra. Pędzimy do domu. To nie jest prawda. Na bank nie jest prawda. I czemu mój skin tak się garbi? A pewnie się dziwicie, czemu mam takiego skina. Teraz wam pokażę. Takiego tutaj o. Bo z takiego klocka ja tam no wyczasnęłem. Przepisałem hasło z takiego klocka. I dalej to tam no... Mam za chwilę. Dobra, więc <clears throat> przechodzę tutaj do takiego oto miejsca i co? A jać. Budowanie terenu. Poczekajmy cierpliwie. <clears throat> Dam tu shulkera. I dam tu wszystkie rzeczy. Elitry. Dam tu. Potki różne dam tutaj.
To dam tu. A przecież tego nie można dawać. Siodło. Wypadło. I co? Mam jeszcze przecież zbroję, zapomniałem. Kompletnie o zbrojce. Dobra, więc dajemy już tego shulkera tu. Mam drugi level. Czy to zadziałało? Czy to zadziałało? Zadziałało! Chwileczkę. Gdzie jest tam ten sztandar? Tutaj jest. Więc żegnamy się. Pa, pa. Czekajcie, zrobię tak na dole. Pa, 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 pa.